Dąbrowa Górnicza, powracamy, analiza okiem księdza, zapraszam bardzo serdecznie, to będzie dłuższa wypowiedź. Ostatnio nagrałem film na temat Pandora Gate i wielu z Was wypowiadało się w taki sposób. Wy się lepiej zabawiacie, na przykład Dąbrowa. A o księżach z Dąbrowy co pan sądzi? A co było w Dąbrowie Górniczej? W pierwszym materiale z premedytacją użyłem słów, że nie ze wszystkimi informacjami media się pomyliły. Wiele przesłanek oraz dowodów wskazuje niestety na to, że media tak bardzo się nie pomyliły w tej sprawie. Dlatego, że jednym z pierwszych był TOK FM, który pisał o tej sprawie tak. Księża zorganizowali imprezę z męską prosty. Interweniowało pogotowie i policja. Skąd ta liczba mnoga? Na ten czas niewiele jeszcze wiedzieliśmy o sprawie, ale jeden z księży, ksiądz Osiedla, wypowiedział się w bardzo mądry sposób, by nie wrzucać wszystkich do jednego worka i poczekać cierpliwie na rozwój sytuacji. Opisywany wszędzie przez media skandal wzbudził tak ogromne emocje, że nie minęło nawet 48 godzin, a już ktoś w nocy w czwartek próbował podpalić drzwi bazyliki pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny. 3 dni od ujawnienia tej sytuacji na temat sprawy wypowiada się Kuria Sosnowiecka w taki sposób. W związku z informacjami medialnymi dotyczącymi zdarzenia, które miało miejsce w parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Anielskiej w Dąbrowie Górniczej, Kuria Diecezjalna w Sosnowcu informuje, że w dniu 12 września proboszcz parafii wyżej wymienionej poinformował pisemnie Kurię Diecezjalną w Sosnowcu o interwencji pogotowia i policji w mieszkaniu jednego z księży. Tego samego dnia biskup sosnowiecki powołał komisję, aby w trybie pilnym wyjaśniła fakty i okoliczności zaistniałej sytuacji. W świetle dotychczasowych ustaleń komisji należy nadmienić, że jej ustalenia różnią się od informacji przedstawionych przez niektóre media. Ksiądz biskup jest na bieżąco informowany o wynikach pracy komisji. Po zakończeniu jej prac i ustaleniu okoliczności zdarzenia ksiądz biskup podejmie stosowne kroki przewidziane prawem kanonicznym. Podpisał ksiądz Przemysław Lech, dyrektor Biura Prasowego Diecezji Sosnowieckiej. Dodatkowo biskup Grzegorz Kaszak skierował list do wiernych, w którym zwracał się, prosząc o post, modlitwę i ekspiację związaną z tym wydarzeniem. 4 dni po ujawnieniu całej sytuacji dowiedzieliśmy się o tym, że w niedzielę przed odczytaniem listu skierowanego przez biskupa Grzegorza Kaszaka wypowiadał się również proboszcz tej parafii w taki sposób. Czyn, którego się dopuścił, bardzo potępiam i nie godzę się na takie zachowanie. Nigdy. Resztę pozostawiam miłosierdziu Bożemu i instytucjom, które są do tego powołane, powiedział podczas niedzielnej homilii do wiernych proboszcz ksiądz Andrzej Stasiak.
Chciałbym również zwrócić uwagę na dwa bardzo istotne fakty, a często być może nie z premedytacją, ale jednak przemilczane. Po pierwsze, w aferze nie brali udział księża, co na początku pisano w wielu, wielu mediach, ale jeden ksiądz i inne dwie osoby zupełnie trzecie, nieznane środowisku parafialnemu, a po drugie, kuria diecezjalna sosnowiecka bardzo szybko, bo od 21 września pozbawiła księdza Tomasza Z. wszystkich urzędów, zawieszono go aż do wyjaśnienia sprawy oraz nakazano zamieszkanie poza terenem parafii. Około 30 września wyciekają nagrania na numer 112. Jest to taśma, która dotyczy sytuacji w Dąbrowie Górniczej. Zapis tej taśmy brzmi następująco. Dobry wieczór, proszę pana. Zostałem wyrzucony z domu, jestem na Królowej Jadwigi 15. Tam jest chłopak, który leży na łóżku. To jest Dąbrowa Górnicza. Niech pan mnie wysłucha, to był taki no rozbierany, party. Wie pan, o co chodzi, jest pan człowiekiem. On się tak, a oni mi powiedzieli, że nie wolno jego ruszyć. Ja im mówię, sprawdźcie. Ja mu głowę unosiłem, a jemu piana szła z ust. On teraz on ma 28 lat. Dodał również, że został wyrzucony z mieszkania przez pozostałych. 29 września ksiądz Tomasz Z. wydaje oświadczenie, które brzmi tak. Gdyby cokolwiek podobnego wydarzyło się osobie mało znanej, o innej profesji, niemedialnej, nieduchownej, to nie byłoby w ogóle sprawy. Napisał do Wyborczej ksiądz Tomasz Z. Dzień później kuria wydaje kolejne oświadczenie. W nawiązaniu do prywatnego oświadczenia księdza Tomasza Z. z 28 września 2023 roku Kuria Diecezjalna w Sosnowcu informuje, że przyjmuje jego treść do wiadomości. Tekst oświadczenia zostanie włączony do materiału dowodowego Komisji Wyjaśniającej okoliczności zdarzenia w Dąbrowie Górniczej, jak również zostanie przekazany prokuraturze. Diecezja sosnowiecka niezmiennie podtrzymuje wolę całkowitego wyjaśnienia sprawy i ukarania winnych powstałego zgorszenia, zgodnie z przepisami prawa kościelnego. Jesteśmy świadomi wyrządzonej krzywdy wszystkim wiernym, których wiara w obliczu tych wydarzeń mogła zostać zraniona i zachwiana, a także słusznego oburzenia opinii publicznej. Istotna jest dla nas również krzywda osoby uczestniczącej w zdarzeniu w Dąbrowie Górniczej, która potrzebowała pomocy medycznej. To wszystko determinuje nas w dotarciu do prawdy i do podania jej do publicznej wiadomości, podpisała Kuria Diecezjalna w Sosnowcu.
6 października, czyli 4 dni temu, pojawia się następujący komunikat Kurii Sosnowieckiej. 6 października komisja wyjaśniająca fakty i okoliczności zdarzenia w mieszkaniu księdza Tomasza Z. przedstawiła biskupowi sosnowieckiemu raport. Biskup sosnowiecki podjął decyzję o wszczęciu procedury karnej i zdecydował, dla podkreślenia bezstronności procesu, że zostanie on przeprowadzony przez kościelny wymiar sprawiedliwości spoza diecezji sosnowieckiej. Fakty ustalone przez komisję w oparciu o świadectwa przesłuchanych osób pozwoliły stwierdzić, że ksiądz Tomasz Z. wraz z dwiema innymi osobami świeckimi dopuścił się bardzo poważnego złamania norm moralnych, na co Kościół nie wyraża zgody i co zdecydowanie potępia. Biorąc pod uwagę wielkie zgorszenie wśród wiernych, biskup sosnowiecki zdecydował o wszczęciu procesu karnego, na mocy którego można zastosować wobec duchownego najcięższe kary kościelne, w tym wydalenie ze stanu duchownego. W celu podkreślenia bezstronności procesu karnego sprawa zostanie przekazana prawnikom spoza diecezji sosnowieckiej. Po zakończeniu ich działań procesowych prawnicy przekażą wszystkie akta sprawy do Stolicy Apostolskiej, która podejmie ostateczną decyzję wobec księdza Tomasza Z. Kuria diecezjalna w Sosnowcu oświadcza, że rzetelnie i niezwłocznie poinformuje wiernych i opinię publiczną o wszystkich kolejnych decyzjach podjętych w sprawie. Podpisano Kuria diecezjalna w Sosnowcu. W wyniku ustalonych faktów można jednoznacznie stwierdzić, że ksiądz Tomasz Z. dopuścił się bardzo poważnego złamania norm moralnych, za co mogą grozić najbardziej surowe kary, łącznie z wydaleniem ze stanu duchownego. Ponadto zdarzenie stało się powodem wielkiego zgorszenia, a przede wszystkim sprawiedliwego oburzenia opinii publicznej. Ta sytuacja nie powinna mieć miejsca, ale mamy tę świadomość, że Kościół wcale nie jest doskonały. Kościół nie jest czysty jak łza. Kościół nie jest perfekcyjny. Mamy wiele brudnych kart w scenariuszu Kościoła, bo wiemy, że tworzą go ludzie. I nie usprawiedliwiam teraz. Powinniśmy robić wszyscy wszystko, aby było jak najmniej zgorszenia, jak najmniej grzechu i jak najmniej sytuacji, w których widać totalny brak wiary i poszanowania osób świętych. Kochani, przepraszam, wybaczcie, proszę, wróć do Chrystusa.